Wczesnym rankiem myśliwy wybrał się na polowanie na niedźwiedzia, ale po godzinie łażenia po lesie zrobiło mu się zimno i wrócił do domu. Rozebrał się i szybko wskoczył do łóżka. Żona zaspanym głosem mówi: Kochanie, to ty? Tak, to ja. Zimno na dworze? Strasznie zimno. A ten debil poszedł na polowanie. Siedzi gościu u dentysty. Dentysta już długo boruje mu zęba. Zachciało mu się zapalić fajkę, więc przerywa dentyście pracę i mówi: Może zrobiłby pan przerwę na fajkę? Nie ma sprawy. I wyrwał mu jedynkę. Facet był na wycieczce w Afryce. Jechał samochodem i zobaczył leżącego lwa. Lew miał przebitą łapę nożem. Facet podszedł i wyjął mu nóż z łapy. Lew popatrzył na niego, jakby chciał mu podziękować. Odchodząc odwrócił się i jeszcze raz spojrzał na faceta. Po kilku latach gość wybrał się do cyrku. Główną atrakcją był występ lwów. Jeden z lwów patrzył na niego takim wzrokiem jak tamten z Afryki. Po występie facet podszedł do tego lwa. Lew uderzył go łapą w twarz i odgryzł mu głowę. Okazało się, że to nie ten lew. Gdy po kilku miesiącach pierwszy raz z moją dziewczyną kochaliśmy się w pokoju moich rodziców, stwierdziła, że to miejsce jest nieodpowiednie do tego. Ale uspokoiłem ją i powiedziałem, żeby nie zwracała na moich rodziców uwagi. Przychodzą dwa wampiry do baru. Barman pyta, co podać. Pierwszy mówi: pół litra krwi, a ja chcę szklankę gorącej wody. Barman lekko zdziwiony przyniósł pół litra krwi i szklankę wody. Dając wodę dla wampira pyta: po co ci woda, skoro pijesz krew? Ten wyciąga zużyty tampon z kieszeni i mówi: dziś będę pił herbatę. Idzie dwóch meneli chodnikiem i z budynku leci podpaska i trafiła menela w czoło. Menel odkleja podpaskę i mówi: niby tylko wata, a czoło rozwaliła. Gość łowi ryby od kilku godzin i nic nie może złapać. Przychodzi jego sąsiad, zarzuca wędkę i po chwili wyjmuje rybę. Sytuacja powtarza się wiele razy. Gość wkurzony pyta sąsiada: jak ty to robisz, że tak dobrze łapiesz te ryby? Ja ich nie mogę złapać. Sąsiad coś zamamrotał i dalej łowi. Facet powtarza pytanie. Sąsiad coś wypluł z ust na rękę i mówi: robaki muszą być ciepłe. Dziadek karmi wnuczka, ale wnuczek nie chce jeść. Jedz ten serek, bo jak go nie będziesz jadł, to nie urośnie ci ptaszek. Całej sytuacji przysłuchuje się babcia i nagle uderza wałkiem w głowę dziadka. Ała, za co to było? Za to, że w dzieciństwie serka nie jadłeś. Tygrysek do prosiaczka. Prosiaczku, mogę ci przepowiedzieć twoją przyszłość. O, to fajnie. A skąd masz takie informacje? Byłeś u wróżki? Nie, kupiłem nową książkę kucharską.
Dziadek poszedł do lekarza. Panie doktorze, mam taki problem ze swoją żoną. Ona chyba jest przygłucha. Co mam robić? Jest taki test. Musi pan stanąć od żony dziesięć metrów i powiedzieć coś do niej. I jak odpowie, to znaczy, że dobrze słyszy. Jak nie odpowie, to podejdzie pan bliżej o dwa metry. I tak aż usłyszy i wtedy pan mi przyjdzie, powie, z ilu metrów usłyszała. Dziadek zrobił, jak lekarz kazał. Zośka, co dziś na obiad? Głucha cisza. Podszedł na osiem metrów, powtórzył pytanie. Ale dalej cisza. Robił tak, aż podszedł do żony bardzo blisko i pyta: Zośka, co na obiad? A żona odwraca się i mówi: Pięć razy ci mówiłam, że schabowe. Przychodzi dziewięćdziesięcioletni dziadek do lekarza. Lekarz go bada i mówi: Pije pan alkohol? Zdarza się raz w roku pięćdziesiątkę koniaku. A pali pan? Raz w roku na święta cygaro. A jest pan aktywny seksualnie? Tak, jestem. To obawiam się, że z połowy aktywności będzie musiał pan zrezygnować. W sercu wykryłem szumy. A z której połowy? Z patrzenia czy myślenia? Spotkali się koledzy na ławce i piją piwko pod blokiem. Jeden z nich mówi: Mój dziadek mówi, że kiedyś to było lepiej. Jako młody chłopak utrzymywał całą rodzinę. Za dziesięć złotych miał dużo sera, słodyczy, szynki, chleba i owoców. A teraz czasy się zmieniły. Wszędzie te lustra i kamery. Rodzina oddała starego ojca do domu opieki. Ojciec na drugi dzień od rana zaczął się przechylać na fotelu, wpierw na lewą stronę, ale podchodziły do niego dwie kobiety i ustawiały go do normalnej pozycji. To za chwilę przechylał się na prawą stronę, ale sytuacja się powtórzyła. Szybka reakcja kobiet i dziadek znowu był przestawiony. Na kolejny dzień przyjeżdża rodzina i zaczynają wypytywać ojca. Jak ci tu, tato, dobrze? Jedzenie dobre dają? Masz spokój? Tak, wszystko w porządku, tylko nie wiem dlaczego, ale nie dają mi puszczać bąków.